Szanowni Państwo, pozwolicie, że w imieniu marszałka województwa lubuskiego odczytam list skierowany do pana wójta gminy Niegosławice, pana Jana Kosińskiego. Szanowny Panie Wójcie, z okazji dwudziestego piątego Przeglądu Zespołów Ludowych, Grup Śpiewaczych i Kapel Ludowych składam na Pana ręce najlepsze życzenia oraz wyrazy uznania dla wszystkich osób zaangażowanych w organizację przedsięwzięcia. Dzięki wysiłkom i zaangażowaniu osób realizujących swoje wokalne pasje i talenty możemy podziwiać artystyczne występy pełne żywiołowego uroku i radości. Jestem przekonany, że wszyscy uczestnicy, zaproszeni goście oraz, oraz mieszkańcy naszego województwa będą dumni z kolejnej edycji imprezy, która współtworzy krajobraz kulturowy naszego regionu. Tę dumę niech skutecznie wspiera świadomość, że za urzekającym widzów scenicznym efektem stoją godziny przygotowań wnikłe z autentycznego umiłowania muzyki i śpiewu. Wszyscy Państwo będą po raz kolejny świadkami naprawdę ważnego i wartego zapamiętania wydarzenia kulturalnego. Artystom życzę wielu sukcesów w urzeczywistnianiu zawodowych zamierzeń, a widzom wspaniałej zabawy i znakomitej atmosfery podczas trwania imprezy. Z wyrazami szacunku Stanisław Tomczyszyn, wicemarszałek województwa lubuskiego.
Dziękujemy za te pozdrowienia i tak sobie myślę, że te torty będą bardzo smaczne. Proszę bardzo, już rozpalono coś tam, nie wybuchnie, nie ulecą w powietrze, mam nadzieję taką. I proszę bardzo, dwadzieścia pięć lat. Proszę Państwa, tutaj mamy dwadzieścia pięć lat, ale tu dwudziestka i e, dwójka i piątka mieszają się. A dlaczego? Z prostej przyczyny. Lata lecą i tak jak mamy tutaj na tych luźno zawieszonych balonikach, będziemy wiedzieli, że lata płyną i będą płynąć kolejne jubileusze pejzażu muzyką malowanego. Ustawia się już zespół Turowianki i yy, teraz jeszcze pozdrowienia dla, dla pani dyrektor, tak? Yy, to poprosimy tutaj panią dyrektor. Pani Marzenko, bardzo proszę na scenę.
Szanowna Pani Dyrektor, Pani Marzena Urbańska, dyrektor Gminnego Centrum Kultury w Niegosławicach, w Gościeszowicach. Szanowna Pani Dyrektor, z okazji jubileuszu dwudziestopięciolecia przeglądu, dwudziestopięciolecia przeglądu zespołów ludowych, kapel i grup śpiewaczych Pejzaż muzyką malowanych, składam serdeczne gratulacje oraz wyrazy uznania. Gratuluję tworzenia niepowtarzalnego klimatu przeglądu pielęgnowania tożsamości i miejsca. Życzę satysfakcji, pomyślności, zdrowia, pogody ducha i nieustającego entuzjazmu w tworzenia kultury. Niech ten jubileusz będzie dla Was powodem do dumy, a zarazem inspiracją do dalszych działań. Z wyrazami szacunku Teresa Zima, dyrektor Szprotawskiego Domu Kultury. I od nas, Tulowianek,
Dziękuję bardzo, pani dyrektor. O, to będziemy balować do wieczora dzisiaj.
kosz pełen łakoci.
Pięknie dziękuję.
Jest ciężki, więc... Yy...
Ja bardzo dziękuję wszystkim. Zapraszam do wspólnej konsumpcji tego wielkiego kosza, bo tam widzę tyle słodkości, a mi lekarz zabronił.
Nie tylko słodkości.
Bardzo dziękuję.
Proszę Państwa, i Tulowianki z Borowiny. Kierownikiem zespołu jest pani Mariola Seterus, a usłyszymy, usłyszymy trzy piosenki. Pierwsza piosenka to Ławeczka albo Na ławeczce. Ale jest to piosenka, która jest śpiewana w wielu, wielu zespołach, ale może nie każdy wie, że piosenkę tę stworzył Jan Iwaszczyszyn z Kamienia Pomorskiego, wielki twórca folkloru, tego współczesnego folkloru. Później będziemy mieli piosenkę Kwiaty kocham i ciebie i ludowe granie. Przed Państwem Tulowianki z Borowiny.
Koło wioski na rozdrożu, ta ławeczka to jest ławeczka. Kiedy noc zakwita, usiądziemy na chwileczkę, na chwileczkę albo dłużej. Czas nie liczą zakochani, księżyc będzie na Przyświecał, tak jak długo będziem sami, bo na ławeczce siedzimy czule, ty mnie, ja ciebie coraz przytulę. Księżyc nam świeci, że ajaj, ty mi teraz buzi daj. Bo na ławeczce siedzimy czule, ty mnie, ja ciebie coraz przytulę. Księżyc nam świeci, że ajaj, ty mi teraz buzi daj. Pod tym dębem już nie jedni tu siadali przy niedzieli. Staruszkowie by odpocząć, no a młodzi randkę mieli.
No ten, co się tak chwalił, powinien tam być i pilnować.
Lis będzie.
Nie ich wina. Gdzie jest ten elektryk? To nie ich wina. Po kolei. Nie, nie, no to się nic nie stało. On powinien zawarować.
Pod tym dębem już nie jedni siadali przy niedzieli. Staruszkowie by odpocząć, no a młodzi randkę mieli. Zabawiali się wesoło, tak jak dzieci na huśtawce. Nie jedno wspominali randkę swoją na tej ławce. Bo na ławeczce siedzimy czule, ty mnie, ja ciebie coraz przytulę. Księżyc nam świeci, że ajaj, ty mi teraz buzi daj. Bo na ławeczce siedzimy czule, ty mnie, ja ciebie coraz przytulę. Księżyc nam świeci, że ajaj, ty mi teraz buzi daj. Koło wioski pod tym dębem ta ławeczka dobrze znana. Siadała tu w cieniu drzewa każda para zakochana. Tyle razy tu siadamy, nigdy do domu się nie spieszy. Ta ławeczka zakochany, Kto tu siądzie, wszystkich cieszy. Bo na ławeczce siedzimy czule, ty mnie, ja ciebie coraz przytulę. Księżyc nam świeci, że ajaj, ty mi teraz buzi daj. Bo na ławeczce siedzimy czule, ty mnie, ja ciebie coraz przytulę. Księżyc nam świeci, że ajaj, ty mi teraz buzi daj. Księżyc nam świeci, że ajaj, ty mi teraz buzi daj.
Ale, ale podkreślam.
Wiatry kocham i ciebie, słońce i letni wiatr, złoty księżyc na niebie i mały czerwony kwiat. W tym małym kwiatku czerwonym szczęście zamyka się moje, cały mój świat wymarzony i wszystkie uśmiechy twoje. W tym małym kwiatku czerwonym szczęście zamyka się moje, cały mój świat wymarzony i wszystkie uśmiechy twoje. Dla kwiata piosenkę płynie melodia w świat. Podaj mi swoją rękę i mały czerwony kwiat. W tym małym kwiatku czerwonym szczęście zamyka się moje, cały mój świat wymarzony i wszystkie uśmiechy twoje. W tym małym kwiatku czerwonym szczęście zamyka się moje, cały mój świat Wymarzony i wszystkie uśmiechy twoje. Mały kwiatku czerwony, dziś tak smutno i źle. Świat jest cały zamglony, ty do mnie uśmiechnij się. Ty mały kwiatku czerwony, szczęście zamyka się moje. Cały mój świat wymarzony i wszystkie uśmiechy twoje. Ty mały kwiatku czerwony, szczęście zamyka się moje. Cały mój świat wymarzony i wszystkie uśmiechy twoje. Dziś jeszcze na ciebie patrzę, jutro zabierze cię wiatr, a moje sercu na zawsze zostanie czerwony kwiat. Ty mały kwiatku czerwony, szczęście zamyka się moje. Cały mój świat wymarzony i wszystkie uśmiechy twoje. Ty mały kwiatku czerwony, szczęście zamyka się moje. Cały mój świat wymarzony i wszystkie uśmiechy twoje.
Dzień dobry, dzień dobry, zapraszamy.
Miłują się ludzie u nas od zarania, że nam się zachciało takiego śpiewania, a my tak śpiewamy, na nic nie Powtarzamy to, że w naszej gminie folklor podtrzymamy. Ludowe granie i to śpiewanie to serce raduje. Jak serca śpiewam, jak serca nucę, to błogo się czuję. Ludowe granie i to śpiewanie to serce raduje. Jak serca śpiewam, jak serca nucę, to błogo się czuję. Chłop mi czasem mówi, co ty, babo, czujesz? Inne siedzą w domu, ty się rozśpiewujesz. A niech sobie siedzą, już jabłuszka kiszą. Jak ja będę śpiewać, to o mnie napiszą. Ludowe granie i to śpiewanie to serce raduje. Jak serca śpiewam, jak serca nucę, to błogo się czuję. Ludowe granie i to śpiewanie to serce raduje. Jak serca śpiewam, jak serca nucę, to błogo się czuję. Przez moje śpiewanie mam same kłopoty. Zawsze gdy jest występ, tu to mam roboty. Gdy idę ulicą, tak o nas gadają. Wesołe te baby i ładnie śpiewają. Ludowe granie i to śpiewanie to serce raduje. Jak serce śpiewam, jak serca nucę, to błogo się czuję. Ludowe granie i to śpiewanie to serce raduje. Jak serce śpiewam, jak serca nucę, to błogo się czuję.
Dziękujemy.